Siemaneczko widzowie, ogólnie dzisiaj wam pokażę wszystkie sekrety na Brookhaven. Ehm, I co? Najpierw musicie pojechać tutaj sobie w ogóle na stację i patrzcie, tu wjeżdżacie i ogólnie wam się otwiera przejście, niby no typowy sekret na Brookhaven, ale najpierw, żeby ten sekret w ogóle zadziałał, musicie em, te wszystkie cztery lampki włączyć. Czwórkę, piątkę, jedynkę i dwójkę. Dobra, i przyjeżdżacie sobie tutaj do opuszczonego domku ogólnie, obok lotniska. I wychodzicie. I jak macie tam te cztery lampki włączone, to tu macie taki kodzik. Yy, U każdego jest jakby inny. Mm, Dużo osób to już nagrywało i ogólnie sorry, że tak późno. Ja nagrywam, ale patrzcie, tu macie kodzik i u mnie to jest siedem, jeden, dwa, pięć, pięć. I ogólnie przyjeżdżacie coś sobie tutaj do stacji y, telewi, y, no T V. Wchodzicie tu i wchodzicie przez te drzwi i macie enter code i wpisujecie swój kodzik. U mnie to jest akurat y, siedem jeden dwa pięć pięć i patrzcie. Em, ogólnie odpala wam się tutaj film. I co? I film wam się włącza, jak kod macie, możecie sobie obejrzeć. I ogólnie mamy tutaj pana Brookhaven. Em, I co to jest tam? O, Brookhaven. To jest e, ogólnie stary Brookhaven. I co? I na tym filmie ogólnie e, widać e, cały stary Brookhaven. To ogólnie wszystko to, y, co teraz jest to miasto i w ogóle to jest to e, Brookhaven. I ogólnie jak wejdziecie teraz w ten korytarz, to idziecie i no niby zwykłe przejście, przechodzicie, patrzcie, tutaj przechodzicie, tu macie wenty i jesteście w banku. Ogólnie e, mm, jesteście w banku Brookhaven, możecie zrobić napad. E, no i co? Lecimy do kolejnej ciekawostki. Dobra, i tu jest ogólnie kolejny mit i e, w, w sumie nie mit. Jedyne, co musicie zrobić, to zmienić się tutaj w dorosłego. Wskakujecie na to, na, e, na to. I co? Tutaj macie okno. Przechodzicie i patrzcie, co to jest. I niby nudy, nudy. I ogólnie jak przejdziecie przez te drzwi, to patrzcie, tu macie pistolecik. E, tu co jest? Ogólnie ja- e, jakiejś agencji, no niby słabo. I tu macie mm, tego Greenmana, wiecie. E, jak śpiwór idealnie pod nim położycie. O, nie, dobra, nie wyszło. I ogólnie jeszcze jak tu przejdziecie, to macie jakąś strzykawkę, nie wiem, ona chyba zamienia w kosmitów. Dobra, to widzowie ogólnie były wszystkie ciekawostki na dzisiaj i to koniec odcinka.